Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. A nawiążę do pewnej dyskusji, która odbyła się pod postem mojej kochanej żony, a dotyczyła matki Pana Jezusa Chrystusa. Właściwie to post dotyczył osoby Marii, a tam później działy się tak dziwne rzeczy i tak głupie i tak złe, że aż trudno w to uwierzyć. Ale ja tylko nawiążę do dwóch wypowiedzi, które pokazują, jak niska jest kultura Biblii w Polsce i jak ludzie, nie znając Słowa Bożego, potrafią tworzyć własne doktryny tak naprawdę i za nic w świecie nie przyjmują do wiadomości, że się straszliwie mylą. Otóż jedna z gorliwych, jak sama napisała, katoliczek, napisała, że matka Jezusa Chrystusa, no powiedzmy, używając tego imienia popularnego Maryja, urodziła przecież Boga, a więc można ją nazwać Matką Boga. No tutaj szanowna pani dotknęła tematu, który dzieli Kościół katolicki i prawosławny od tysiąca siedmiuset lat. Ponieważ i w jednym, i drugim kościele są zwolennicy tego, iż rzeczywiście Matka Jezusa urodziła Boga i stąd należy się jej taki przydomek Teotokos, ale wielu teologów katolickich i prawosławnych twierdzi, że nie można jej tego tytułu nadać, bo Bóg nie ma matki. Dyskusja trwa tysiąc siedemset lat, my do niej nic nie dołożymy. Natomiast argument, iż Bóg nie ma matki, jest nie do zbicia. No, po prostu Bóg jest samoistny i koniec, kropka. I tutaj się pojawiła kolejna pani, też katoliczka. I posłuchajcie, co ta pani napisała. Maria nie mogła uro- Maryja nie mogła urodzić Boga, bo gdyby urodziła Boga, no to w takim razie nie mógłby on umrzeć na krzyżu, bo Bóg nie umiera. I kończąc, katoliczka mówi, Jezus nie mógł być Bogiem, był Synem Bożym. Ta katoliczka, chcąc nie chcąc, a wątpię, że kłamała twierdząc, że jest katoliczką, bo wiele innych jej wypowiedzi świadczyło o tym, że tak jest rzeczywiście, ale ta katoliczka, chcąc nie chcąc, niestety przedstawiła doktrynę świadków Jehowy, którzy twierdzą, że Jezus był Synem Bożym, ale nie był Bogiem. Najbardziej przeklęta i oszukańcza sekta w historii świata, jaka kiedykolwiek istniała. Trzymajcie się od tych ludzi jak najdalej, ale tym, którzy opuszczają Świadków Jehowy, okazujcie miłość i cierpliwość. Nie macie pojęcia, co ta sekta potrafi zrobić w głowie tych, którzy są w niej wiele lat. Znam wielu byłych świadków Jehowy, którzy po latach wyzwolili się i stali się także i moimi współpracownikami, są naprawdę wspaniałymi ludźmi. Ale znam i takich świadków Jehowy, którzy wyszli ze świadków, ale świadkowie z nich nie wyszli. I na to się nic nie poradzi. To już jest kwestia Bożej łaski. No ale wróćmy do meritum. To kogo w końcu urodziła Maria? Posłuchajcie fragment listu do Filipian z rozdziału drugiego. Takiego, to jest piąty wers, takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. Czego się dowiadujemy z tego krótkiego tekstu? Pomińmy na razie werset piąty, do niego wrócimy później, ale coś o Chrystusie. Dwie rzeczy. Po pierwsze, był w postaci Bożej. Po drugie, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. O ile ktoś może zacząć dyskutować, co to znaczy w postaci Bożej, to druga część tego fragmentu nie ulega wątpliwości. Chrystus mógł być równym Bogu. Kto może być równym Bogu? Tylko Bóg. Nikt, kto nie jest Bogiem, nie może być równy Bogu. To jest oczywista oczywistość. No, to już jest łopatologia, wybaczcie. Jeśli więc Chrystus mógł być równym Bogu, bo był w postaci Bożej, a nie upierał się przy tym, bo wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi, czyli wyparł się swojej godności, wyparł się tego, kim jest tak naprawdę i przyjął postać sługi, czyli ojciec i syn, chociaż byli jedno, nie wspomniałem tu o duchu, który jest dopełnieniem Bożej istoty. Ojciec i syn, chociaż byli jedno, to zarówno ojciec, jak i syn zupełnie w tym, z tej sytuacji pełnią różną misję. Ojciec panuje i króluje. Syn z własnej woli staje się jego sługą, przyjmując postać człowieka, przyjmując ludzkie ciało. Stał się podobny ludziom i okazał się z postawy człowiekiem. Kogo urodziła Maria? Boga? Oczywiście, że nie. Ona urodziła człowieka. Tylko i wyłącznie człowieka. Chrystus zrezygnował ze swojej chwały, stał się w pełni człowiekiem, zachowując oczywiście istotę Bożą. W Chrystusie były dwie natury, boska i ludzka, ale ze względu na misję, którą wypełniał, to ta ludzka natura Można powiedzieć, że z woli samego Chrystusa dominowała przez trzydzieści trzy lata Jego życia, ponieważ Chrystus stał się w pełni człowiekiem, takim jak my. List do Hebrajczyków mówi, że nic go od nas nie odróżniało, za wyjątkiem jednego. Chrystus nie popełnił żadnego grzechu. On uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Był posłuszny aż do śmierci i to do śmierci krzyżowej. Jak widzimy, Jezus Chrystus, przyjmując postać człowieka, stając się podobny do, do nas ludzi, również w tym był do nas podobny, że jako człowiek mógł umrzeć i umarł. To był jego wybór, to była jego decyzja, nikt na to nie wpłynął. Owszem, on wypełnił wolę Ojca, ale wola Ojca stała się jego wolą. Jeśli ktoś mówi, że on tego nie rozumie, to się nie dziwię, ponieważ po pierwsze, żeby to zrozumieć w całej pełni, trzeba byłoby być Bogiem i człowiekiem zarazem, co w naszym przypadku jest niemożliwe. A po drugie, może to po części zrozumieć tylko ten, kto jest narodzony na nowo z Ducha Świętego, który ma naturę Chrystusa. Tutaj nie ma żadnej sprzeczności. To jest doskonała jedność. Z jednej strony jestem sługą, ale z drugiej strony jestem Panem, który wykonuje swoją wolę, która jest w pełnej zgodzie z wolą Ojca, z wolą Boga. Zobaczcie jeszcze na jeden fragment niezwykły. To jest pierwszy list Piotra, trzeci rozdział, osiemnasty wers. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was przywieść do Boga, w ciele wprawdzie poniósł śmierć. Uwaga, w ciele poniósł śmierć, lecz w duchu został przywrócony życiu. W nim też poszedł i zwiastował duchom będącym w więzieniu, które niegdyś były nieposłuszne, gdyż Bóg cierpliwie czekał za dni Noego, kiedy budowano arkę, w której tylko niewielu, to jest osiem dusz, ocalało przez wodę. Chrystus powiedział, że nikt mu nie odbiera jego życia, że On sam je oddaje. Dalej powiedział i On sam, sam, sam to życie weźmie. Na krzyżu Golgoty umarł człowiek Jezus Chrystus. Ale w duchu Jezus Chrystus w tym samym czasie, kiedy leżał w grobie, jak czytamy, poszedł i zwiastował duchom będącym w więzieniu.
które niegdyś były nieposłuszne za czasów Noego. Nie będę tego rozwijał, natomiast ważne jest to, żebyśmy zrozumieli, że Jezus sam oddał swoje życie i sam to życie sobie odebrał. Sam to życie sobie odebrał. Natura Boga nie przeczy temu, żeby być sługą swojego Ojca. Tak było w przypadku Chrystusa. Na tym polega jedność i doskonałość tej jedności Bożej. My nawet nie otarliśmy się o taką doskonałość. Nie mamy pojęcia o miłości, która łączy Ojca, Syna i Ducha, a próbujemy swoją głupotą decydować o tym, kim jest Jezus Chrystus. I w swojej głupocie, bo tego się nie da inaczej określić, próbujemy udowadniać, że lepiej rozumiemy, co stało się na krzyżu, co stało się przy narodzinach Jezusa, niż to, co przekazuje nam Słowo Boże. Na głupotę lekarstwa nie ma, to prawda, ale jest lekarstwo na pychę, a nazywa się pokora. Jeżeli ktoś chce nauczyć się czegokolwiek od Boga, to musi się najpierw narodzić na nowo, z Ducha Świętego i tylko z Ducha Świętego. Z wody i z Ducha oczywiście, dla tych, którzy zaraz by się czepiali. Niech będzie uwielbiony nasz Zbawiciel Jezus Chrystus w całej swojej chwale i mocy. Amen.